Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do pochylenia się nad Bożym Słowem, które przynosi nam światło na nasze życie, taką mądrość dla tego życia. Rozpoczynamy nowy rok kościelny pierwszą niedzielą Adwentu. Sobór Watykański drugi dokonał poważnej reformy liturgii, która została wprowadzona po Soborze Watykańskim. Przyczyniła się ona do tego, że został poszerzony zakres czytań ze Starego i z Nowego Testamentu, takich tekstów, które właśnie pokazują głębiej historię zbawienia, którą prowadzi Bóg dla dobra człowieka. Adwent to czas oczekiwania na przyjście Pana, to czas czuwania również na Jego żywą obecność w tajemnicy Kościoła. W Adwencie takie trzy aspekty rozważamy. Przygotowanie na przyjście Pana, które będzie miało miejsce na sądzie ostatecznym, czyli w paruzji. Przyjście Pana historyczne, które dokonało się w Boże Narodzenie i będziemy to przeżywać w liturgii. I to wewnętrzne przyjście, niewidzialne, które dokonuje się nieustannie w liturgii, w tajemnicy Kościoła. Chrystus przychodzi nieustannie do nas w Słowie Bożym, w sakramentach świętych, w całej posłudze Kościoła. Jest z nami i On nas prowadzi poprzez posługę Kościoła do wielkiego dobra, jakim jest świętość człowieka i jego zbawienie. Sięgamy do księgi proroka Izajasza. Ta księga jest najbardziej obszerna w Starym Testamencie. Zawiera sześćdziesiąt sześć rozdziałów. Dzieli się na takie trzy podstawowe części. Ona mówi o tym przyjściu Pana, który przyniesie pokój światu i przyniesie pokój ludzkości. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną Mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą między ludami i sędzią dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Prorok Izajasz zapowiada i wzywa do przyjęcia Bożego orędzia, Bożego objawienia, Bożego Słowa, bo w nim jest to najwyższe prawo pełne mądrości. I jeśli mówi, ludzie przyjmą to prawo, to wówczas między narodami, między ludźmi zapanuje prawdziwy pokój. Wtedy ludzie nie będą występować przeciwko sobie, ale będą wzajemnie się szanować i pomagać sobie. Taka jest logika i taka jest pedagogia Bożego prawa. Czytam jeszcze raz. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Czyli zauważmy, całe to uzbrojenie człowiek przekształci, zmieni narzędzia służby, pomocy drugiemu człowiekowi, a nie przeciw człowiekowi. Taka jest logika właśnie Bożego Słowa. Podobnie i do tego oczekiwania na przyjście Pana będzie wzywał Pan Jezus. I czytam w Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Tu jest apel, wezwanie, by ten czas, który już jest czasem ostatecznym, przeżywać w takiej chrześcijańskiej czujności, w postawie otwarcia się na Boże Słowo, które przynosi człowiekowi uświęcenie, które wzywa go do mądrego życia, do życia odpowiedzialnego za swoje myśli, słowa, czyny i życie, za to wszystko, co stanowi o kondycji człowieka. Bo od tej postawy zależy, czy przyjście Chrystusa będzie dla nas błogosławioną łaską, czy też będzie zaskoczeniem ku naszej zgubie.
I czytam dalej. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, mówi Pan Jezus, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejść ma złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swojego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Dla nas takim momentem spotkania z Chrystusem jest moment śmierci, indywidualny moment. Tak ważne jest, aby człowiek do tego wydarzenia mądrze, dobrze się przygotował, bo od tego będzie decydować i zależeć, gdzie będzie nasza wieczność, czy w niebie, czy w piekle. To też i święty Paweł wzywa w swojej sentencji do takiej postawy czujności chrześcijańskiej. Mówi tak w liście do Rzymian. Bracia, rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności i przeobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości, ale przeobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Święty Paweł wzywa do takiej postawy prawdziwie ufnej wobec Boga. Słowo Boże jest wierne, nieodwołalne. W nim jest nasza nadzieja, bo tym słowem jest żywa osoba Jezusa Chrystusa. Dlatego mówi, On już jest blisko. Trzeba czuwać, trzeba żyć po chrześcijańsku, trzeba żyć Ewangelią, trzeba żyć według wymogów Boga, według Bożego prawa. Wtedy nasze serce będzie wrażliwe na to, co najważniejsze, na miłość Boga i miłość człowieka. Zapraszam wszystkich na Eucharystię, aby w niej właśnie uczyć się takiej chrześcijańskiej postawy. Szczęść Boże.